Siema. Dwór Sulejów, Michał? O, tu słynny Michał z Piły, patrzcie.
Tak, tak, no witam, witam, witam.
O, słynny Michał wreszcie przyjechał. Ciekawe tylko po co, ale nie wiem. A tego pana też znacie, nie?
Wcale nie słynny
To jest słynny Boguś, tylko mu się ostatnio coś przytyło, nie? Ale to dobrze, będzie razem z Beniem, no, na sałatkach jechał, nie?
B. Beniu, dziękuję Ci za te uwagi, jak najbardziej. Próbuję dorównać Twojej wadze trochę, no.
No.
No trochę tak, trochę się przytyło, ale będziemy to, będziemy to gubić. Trzeba pobiegać trochę.
Tak, Boguś wam coś pokaże, o, ja mu daję kamerę, niech idzie, bo ja to nie umiem, ale Boguś umiem.
No więc yy, witajcie widzowie Benka. No chcę to ładnie zrobić, no musi być profeska.
A, no dobrze, dobrze.
Więc tak, tutaj mamy pokazik w bardzo fajnej miejscowości, dworek w Sulejowie. E, I co? Pójdzie troszeczkę wyrzutni. Oczywiście Benka nie mogę tu wpuścić, ponieważ jest to strefa odgrodzona. Jest to strefa już większego zagrożenia. Wchodzę tutaj ja jako pirotechnik na własną odpowiedzialność. I tu tak wygląda. Tu mamy troszeczkę bombek. Tutaj mamy system Explo, który tym będzie wszystkim zarządzał. Głośniki jeszcze nie rozstawione, zaraz to rozstawimy. Tam jest trochę wyrzutni i tutaj po prawej i po lewej stronie, na prawym, na lewym skrzydle będą single shoty. Generalnie ta piosenka, którą dzisiaj będziemy grali, jest to bardzo obcykana piosenka już na pewno na kanale Mahonego była nieraz. A w tym roku graliśmy już ją pięć razy, tak przypadła po prostu ludziom do, gust do gustu. Jest to Katy Perry Fireworks. Beniu się tylko wkurza, bo zaraz ograniczają mu prawa autorskie, mówi chłopak chce zarabiać, ma już tych pięćdziesięciu subskrybentów, a tu kurwa nie da rady, no bo co, ograniczają cały czas te, tak?
Nie chcę. Nie chcę.
Bo wszystko Katy Perry wszystko zarabia, no.
Ograniczają tak. Trzeba kable przecinać przy muzyce.
No właśnie, <laughs> no.
<laughs> Tak. A to o, jeszcze wam pokażę. A może nie będę tego <laughs> mówił. No bo tu Michał ma o taką
No.
To nie moja, to nie moja.
jakąś. Dlaczego? O, pokaż szapkę. O, pokaż szapkę.
O, właśnie, o.
O, zobaczcie, jakie fajne dżokejki.
To taką czapeczkę chcę.
O, Michał zrobił, zobacz, o, wyszywana, wyszywana.
No. Tak.
No i mamy jeszcze trzech gamoni, ale gdzieś poszli. Ale jak przyjdą, to się ich dogra. No, także chyba już teraz na pokazie. Już pokaz nagramy, nie?
No to dobra, ty to może
No i
powiedzmy, słuchaj, do naszego filmu jeszcze, że jest pokaz gotowy, że czekamy na coś innego.
także do później.
Bo myśmy tylko powiedzieli te, te, że wita.
Ogólnie chciałbym sprawdzić taki, e, e, ile, ile jest takich rzetelnych e, osób, które tak naprawdę oglądają Benka, bo tam subskrybentów jest pięćdziesięciu, więc zróbmy taki rzetelny test. Mam, słuchajcie, tutaj TikToka, to jest mój TikTok. E, Pirohit jeden, ponieważ podstawowego Pirohita widać?
Tak, widać, no.
Ponieważ podstawowego Pirohita mi zbanowali. Nie wiem za co, ani tam nie było gołych tyłków, ani przekleństw, ani za, nawet za dużo pirotechniki nie wrzucałem, bo to były filmy już zaraz jako niebezpieczne.
E, no, więc zobaczymy. Wbijcie na, na mojego TikToka e, i dajcie komentarz, że jesteście z YouTube'a od Benka albo coś takiego. Zobaczymy. Zobaczymy, jak, jak będzie przynajmniej dziesięciu gości, to... Albo nie, inaczej. Każdy jeden e, klient, który tak zrobi, to Benek chudnie kilogram. Jak wpadnie dziesięciu, no to <laughs> dziesięć.
No nie, nie, no ja nie, nie dam rady na tych sałatkach.
No jak nie? No, także, także, e, ale tak? Taki zakład?
Ale dobra zabawa, także zapraszamy.
No. Niedobra zabawa. Każdy widz to jest jeden kilogram.
Dobra, dobra, dobra zabawa. <laughs> Dobrze, no na razie. O. A, a, a tu idzie gang Olsena. Pierwszy prowadzący, <laughs> odpalający <laughs> zapalniczką. O, tu drugi gang Olsena.
Znalazłem ten koncert.
O, ale tu trzeci.
Najmniejszy.
Najmniejszy, tak.
A gość mi pokazywał.
Także ekipa jak tralala.
No.
No, czekamy na pokaz.
Nie. Tak.
Jedziemy z pokazem. Ło. Ty, za blisko jesteśmy. Ale wali. Ło. Ale jebło.
Wow, człowieku! Ale, ale wali. Ale, ale to wali, Jezu! Wow. Wow. Do samej ziemi.
Dobrze, że popadało.
No jeszcze, jeszcze powinno być coś. Poszła ta trójka? Leci! Wow! Ale salut był! Wow! Człowieku! Elegancko. Bardzo fajny pokaz. No to czekajcie teraz na filmik.